Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj króciutkie zadanie z szeregu geometrycznego i zadanie drugie ze podręcznika ze strony 161. Zapisz dane ułamki okresowe w postaci ilorazu liczb całkowitych. Pierwsza uwaga. Mamy te ułamki zapisać w postaci ilorazu liczb całkowitych, czyli mamy ostatecznie dojść w odpowiedzi do coś przez coś, tak? Gdzie a, b są liczbami całkowitymi. Do czegoś takiego mamy dojść. W takim razie już wiemy, co nas czeka i jak tu wykorzystać wiadomości o szeregu geometrycznym. No to jedziemy po kolei. W przypadku A, w przykładzie A mamy liczbę minus 0 i 63 w okresie. Czyli co to jest za liczba? Ten minus ja sobie może najlepiej zostawię na początku, a w nawiasie napiszę 0, 63, 63, 63 i tak dalej. To jest taka liczba. Czyli jeszcze inaczej możemy to zapisać jako 0,63 dodać 0, 2 zera teraz piszę zamiast tych cyfr, które były na pozycji pierwszej i drugiej po przecinku, a piszę ten drugi okres jakby, prawda, na miejscach kolejnych. Plus i tak dalej. Zauważcie, że za każdym razem przesuwam tą liczbę 63 o dwie pozycje. I gdybym taki nieskończoną sumę robiła, to właśnie przypominam to szereg geometryczny, prawda? I cała sztuka polega na tym, że należy zauważyć, że ta nieskończona suma to jest suma ciągu geometrycznego, w którym wyraz pierwszy to jest no, ta pierwsza liczba w całej tej sumie, a q jest ilorazem tego ciągu geometrycznego, a tutaj łatwo to q wyznaczyć, dlatego że tyle, ile miejsc przesuwamy po przecinku, to będzie to nasze q, czyli tu będzie 1 setna, bo za każdym razem o dwa miejsca przesuwam. Więc wewnątrz tego nawiasu możemy użyć wzoru na sumę szeregu geometrycznego w sytuacji, kiedy właśnie wiemy, że q jest mniejsze od jedynki i ta suma to jest a1 przez 1 minus q. I z tego będziemy korzystać. W następnych przykładach będzie dokładnie to samo. Tutaj tylko sobie robimy trochę bardziej szczegółowo. Czyli jest to, ten minus przed nawiasem zapamiętujemy, a wewnątrz nawiasu wstawiamy ten wzór a1 przez 1 minus q. I doprowadzamy do porządku. Czyli minus, zamiast 63 po przecinku napiszę sobie 63 setne, tak mi będzie wygodniej. Zresztą i tak mamy dojść do postaci ułamka zwykłego. 1 minus 1 setna, no to jest 99 setnych. No i teraz z tego ułamka piętrowego robimy. Już mogę ten minus po prostu zapisać z przodu, a tutaj pomnożyć przez odwrotność.
Setki nam się skrócą, 63 i 99 też się skróci przez 9 i zostanie mi tutaj 11, a tutaj 7, czyli minus 7 jedenastych. Tyle mamy w podpunkcie A. W podpunkcie B mamy liczbę 2,2 i 9 w okresie. I dokładnie tym samym sposobem zapisujemy sobie to jako 2,2, w ogóle to odrywam, bo to nie bierze udziału w tym powtarzalnym okresie, plus i teraz ten okres rozbijam na kawałki, całą tą liczbę okresową rozbijam na kawałki. Czyli ta dziewiątka się przesuwa za każdym razem o jedną pozycję. Tak i tak dalej. Więc ten kawałek, którym się powtarzają te dziewiątki, traktujemy jako sumę szeregu geometrycznego o wyrazie pierwszym A1, zaraz sobie to napiszemy, o wyrazie pierwszym w tej sumie 0,09 i Q równym tutaj 1 dziesiąta, bo za każdym razem przechodzimy o jedno miejsce do przodu. W takim razie ta nasza liczba, cały czas tylko pamiętajcie, że to, co oderwało się i nie było w tym tego okresu, to trzeba o tym pamiętać, żeby tego nie zgubić. Czyli 2,2 przepisuję plus, a całą tą sumę szeregu geometrycznego wstawiam do wzoru A1 przez 1 minus Q. I teraz to trzeba sobie spokojnie policzyć. Czyli 9 setnych zapiszmy w postaci ułamka. Tam było podzielić przez 9 dziesiątych, czyli razy odwrotność, czyli razy 10 dziewiątych. Tutaj nam się skróci dziesiątka z tym jednym zerem i dziewiątka też się skróci do jedynki, czyli otrzymamy 2,2 dodać 1 dziesiąta, czyli 22 dziesiąte dodać 1 dziesiąta, 23 dziesiąte, bo mamy taki ułamek uzyskać. Dobrze. I w podpunkcie C myślę, że już może będzie teraz jasno. Po prostu rozbijam tę liczbę okresową na sumę nieskończoną. Tutaj nie mamy żadnego takiego fragmentu, który się nie powtarza. Od razu jest ten okres, czyli on teraz o 3 miejsca będzie za każdym razem się przesuwał i tak dalej. Czyli naszym tutaj tym ciągiem geometrycznym nieskończonym sumowanym jest Ciąg o wyrazie pierwszym 0,102 i o ilorazie Q równym 1 tysięczna, bo przesuwamy za każdym razem o 3 pozycje, czyli jest to suma szeregu, która wyraża się wzorem A1 przez 1 minus Q. Już to mamy. Czyli ta nasza liczba da się przedstawić jako 0,102 przez 1 minus 1 tysięczna. I uporządkowujemy to, czyli mamy tak 102 tysięczne z licznika razy odwrotność mianownika, a w mianowniku po odjęciu mamy 999 tysięcznych. Te tysiące nam się tu skrócą, a 102 i 999 też się skróci przez 3, czyli tu będziemy mieć 333, a tu będziemy mieć 34, czyli to jest nasz wynik 34 333. I jeszcze może podpunkt D nam się tutaj zmieści, minus 1,2 i 34 w okresie. I tutaj znowu jest ta sama sytuacja, co w podpunkcie B, że musimy znowu minus wyłączmy przed nawias, będzie nam łatwiej się z tym wszystkim ogarnąć, czyli minus wyłączam przed nawias, a tutaj najpierw odłączam tę część, która nie zawiera okresu, a potem ten okres rozbijam na sumę. Czyli najpierw na pierwszej pozycji jest tu, potem o dwie pozycje dalej i tak dalej to będzie już za każdym razem o dwie pozycje dalej, czyli już mamy to, że minus 1,2 przepisuję, a tutaj mamy sumę szeregu o wyrazie pierwszym 0,34 przez 1 minus, a Q jest 1 setna, bo za każdym razem o dwie pozycje się przesuwa. Czyli mamy 34 tysięczne razy, tu mamy 99 setnych, ale jak odwrócę, to będzie 199. No i tu jest może troszeczkę trudniej, ja tutaj bym się chciała zmieścić. Zróbcie sobie samodzielnie gdzieś tam na boku. W każdym bądź razie po skróceniu, po doprowadzeniu do wspólnego mianownika powinno nam wyjść minus 1222 990, co po skróceniu daje minus 611 495. Także mam nadzieję, że już po tych czterech przykładach zrozumieliście jakby zasadę, jaka tutaj działała. Z mojej strony to tyle w tym zadaniu. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.